Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie po w sumie długiej przerwie, bo chyba wyjdzie trzy tygodnie. Niestety dwukrotnie byłam chora i spowodowało to bardzo duże opóźnienia w wielu moich zadaniach i niestety również w nagrywaniu odcinków, za co Cię przepraszam, jeżeli jesteś stałym słuchaczem, słuchaczką, co oczywiście dla mnie będzie bardzo dużym komplementem. Dlatego pozwól, że teraz przejdziemy do kolejnego odcinka, tym razem omówimy talent z grupy pomarańczowej, czyli influencingu, jak ja to lubię mówić, inspiracji, talentów, które mają dość dużą dynamikę, aczkolwiek bardzo też fajnie u niektórych klientów widzę, łączą się z tymi talentami bardziej introwertycznymi. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do nowego odcinka z serii Gallupa, dzisiaj o talencie rywalizacja. Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy syrówka kropka com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż dwadzieścia minut, wywiady zaś czterdzieści minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu. W podręczniku w książce widzimy opis rywalizacji, która ma swoje źródło w porównywaniu. Patrząc na świat, jesteś instynktownie świadomy, świadoma tego, jak radzą sobie inni. Ich dokonania są dla ciebie ostatecznym kryterium. Nie jest ważne, jak bardzo się starałaś, czy też jak szlachetne były twoje intencje, jeśli zrealizowałaś plan, ale inni poradzili sobie lepiej od ciebie, czujesz, że twoje osiągnięcia są niepełne.
Ja chciałabym tu na chwilę się zatrzymać, zrobić pauzę, jak zwykle coś dopowiedzieć od siebie. <laughs> Rywalizacja rzeczywiście jest porównywaniem i rzeczywiście mm, lubię użyć staropolskiego słowa benchmarkowanie. <laughs> Porównywanie do innych, porównywanie projektu do projektu. I jest to ta dobra strona rywalizacji, ponieważ wskazuje nam, gdzie jesteśmy, dzięki temu pośrednio oczywiście, ale motywuje nas do trochę większego wysiłku, żeby nam się chciało, motywuje oczywiście nas samych, ale też innych ludzi, pod warunkiem oczywiście, że nie jest przesadzona i nie idzie w kierunku, nawet bym powiedziała, takiej lekkiej obsesji. Po prostu jeżeli dostrzegamy to porównanie, zachęcamy siebie, innych do tego zwiększonego wysiłku, do tego, żeby nam się trochę bardziej chciało ruszyć z miejsca i jeszcze tam dwa razy tymi wiosłami i jesteśmy w stanie wygrać. Jest to bardzo fajna, mocna energia, taka motywująca nas i innych do działania. Zobaczmy, co piszą dalej. Tak jak wszyscy lubiący rywalizację, potrzebujesz innych ludzi, musisz porównywać się z innymi. Jeśli możesz się porównywać, to możesz również współzawodniczyć, a skoro możesz współzawodniczyć, możesz wygrywać, a wygrywania nie da się z niczym porównać. No i faktycznie wszystkie osoby, które mają rywalizację, przyznają, że lubią wygrywać, lubią rywalizować. Jak to jeden z moich klientów powiedział, nie da się na światłach nie ścigać <laughs> z kimś, kto obok nas stoi. Rzeczywiście ta żyłka takiej rywalizacji jest i rzeczywiście lubimy być na pierwszym miejscu. No raz usłyszałam od jednego klienta, może być drugie i trzecie, ale ważne, żeby było pudło, czyli żeby jednak ten medal otrzymać. To z kolei bardzo też mocno daje, tak jak już powiedziałam wcześniej, taką fajną energię do tego, żebyśmy dobrze funkcjonowali, dobrze działali. No i tak chce nam się, motywuje nas to, ale już nie będę się powtarzać, to już mówiłam. Zobaczmy, co mamy dalej. Lubisz, kiedy robione są pomiary, ponieważ pomagają ci one w porównywaniu. Oczywiście. Lubisz swoich rywali, ponieważ oni stanowią dla ciebie doskonałą motywację. O tym już mówiłam. Lubisz wreszcie samą rywalizację, gdyż zawsze wyłania ona zwycięzcę. W szczególności lubisz te konkurencje, w których masz największe szanse na zwycięstwo. I tu znowu chwila pauzy w czytaniu, ponieważ chciałabym pokazać i podpowiedzieć, że faktycznie jest tak, że osoby z rywalizacją mają niezwykły talent i taką umiejętność odnajdywania czy też wybierania takich projektów, które mają szansę na powodzenie, które mają szansę powodzenia, może tak, po polskiemu, <laughs> które mają szansę na zwycięstwo. I w związku z tym warto jest przysłuchiwać się i przyglądać temu, co i jak wybierają osoby z rywalizacją, bo one rzeczywiście mają tak zwanego nosa do tych działań, do tych projektów, do tych produktów, które rzeczywiście mają szansę się sprzedać, mają szansę wygrać.
Co mamy dalej? Chociaż potrafisz być uprzejma wobec współzawodników, czy nawet zachować spokój w obliczu porażki, nie bawi cię gra sama w sobie. Grasz, żeby wygrać. Z upływem czasu będziesz unikać rozgrywek, w których będziesz miała, miał małe szanse na zwycięstwo. To jest oczywiste, wszystkie osoby to powtarzają, ponieważ szybko wyłapują te przestrzenie, w których mają szansę na wygraną, w związku z tym również szybko wyłapują te przestrzenie, w których mają małe szanse na zwycięstwo i w ogóle nie wchodzą w żadną rozgrywkę, nie interesuje ich ta gra. Zobaczmy zatem, co jeszcze widzimy i słyszymy o rywalizacji. Rywalizacja daje okazję do zmierzenia się z najlepszymi. Jest też to osoba, która jest świadoma przeciwników, świadoma tego właśnie porównywania, lubi grać, aby wygrać, ma aspiracje do bycia najlepszym i chce być najlepszym i chce wygrać. I rzeczywiście ta motywacja do bycia numer jeden i bycia zorientowanym na porównywanie powoduje nie tylko wewnętrzną większą motywację do działania, ale co ciekawe i ważne, również motywuje innych, motywuje zespół, wspiera ich, żeby jeszcze dali się troszeczkę więcej po to, żebyśmy właśnie wygrali, żebyśmy zajęli to pierwsze miejsce. Natomiast jeżeli się zdarzy tak, że w jakiś sposób jednak ta osoba przegra, to bardzo szanuję tych, którzy pokonali właśnie osobę z rywalizacją. I co ciekawe i ważne, pamięta to uczucie porażki i właśnie tego uczucia używa do poprawy, do motywacji, do poprawy wyników, do bycia najlepszym. I podnosi poziom grupy poprzez kreowanie właśnie kultury zwycięstwa, pomaga aspirować do bycia najlepszym. Tak więc ten talent, jeżeli jest w blasku, jeżeli jest bardzo dojrzały, to on wspiera też innych do tego, żeby im się chciało i żeby im się motywowało do działania. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za ponowne odsłuchanie krótkiego, aczkolwiek mam nadzieję bardzo treściwego odcinka o talentach Gallupa. Teraz przed nami seria talentów pomarańczowych, tak więc do bardzo miłego usłyszenia już wkrótce.